Cześć, witam serdecznie na kanale Komiksowy Świat i zapraszam na unboxing komiksów. Komiksów, jakie sobie zamówiłem. Zanim jednak zaczniemy, zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, żebyście byli na bieżąco, czy to właśnie z komiksami, czy z unboxingiem, czy moimi recenzjami, czy z grami retro. Słuchajcie, są tutaj dwie pozycje komiksów. Jeden, jeden komiks jest trochę starszy, dla młodszego odbiorcy. Ten, kto ogląda mój kanał, może już się domyślać, co to będzie za komiks. Drugim komiksem będzie nowość. Nowość, jaka okazała się na samym początku, no już czerwca tak naprawdę, no i dzisiaj jeszcze jest trzydziesty pierwszy, no ale już ten, ja już ten komiks mam. Tak jak widzicie, komiks jest z księgarni Gilia. Paczka była nadana piąty trzydziesty, czyli wczoraj o czternastej czterdzieści siedem, a dzisiaj do mnie już doszła. Tutaj widzicie. No i dobrze, słuchajcie, no zaczynajmy, tak? Nie będę tutaj was powstrzymywał dłużej, chociaż są to tylko dwie pozycje, to paczka jest, powiem wam, że kurde, świetnie zapakowana, no ale to w Gildii tak już jest. Ja, ale ja to bardzo lubię, bo wtedy mamy pewność, prawda, że te komiksy nie są uszkodzone. Już mogę wam powiedzieć, że yy, komiksem, a jeszcze zresztą poczekam chwilę, sami zobaczycie. No właśnie, to jest właśnie to, ja to za to Gildię uwielbiam. Są kurcze po prostu komiksy świetnie zapakowane. Folia bąbelkowa, spójrzcie, co tu jest. Tak powinny być komiksy zapakowane. Będzie czym się bawić. Będzie sobie postrzelać, będzie można, prawda? Teraz będę miał. Dobra, mamy to. Dobra, słuchajcie. Pierwszym komiksem, jaki zamówiłem dla młodszego odbiorcy, są to Jajko i Smerfy. Taki sobie zażyczył. Taki mu kupiłem. Widzicie, okładka cała czerwona. Obejrzyjmy sobie, popatrzmy. Osoby, które mają dzieci, oczywiście mogą sobie zakupić taki komiks. Szczególnie, że oni nie, one nie są drogie. Niecałe chyba czternaście złotych. Już pamiętam, czternaście czy trzynaście. Tak mniej więcej to się prezentuje, tak jak poprzedni widzieliście na moim kanale, też zamawiałem. <laughs> Tu taki duży smerf. Na większość strony, fajnie.
Komiks nie jest specjalnie gruby. Liczy sobie, już wam mówię. On chyba będzie miał sześćdziesiąt cztery strony. sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt trzy i na końcu sześćdziesiąt cztery. No i tak jak w poprzednich tomach mamy zapowiedzi, co dalej. Jak ona w te, w, ukazał się w dwa tysiące dwudziestym drugim, nie pamiętam jaki to był miesiąc, cena okładkowa tego dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. No oczywiście, jak tak wspomniałem, ja go kupiłem za chyba czternaście czy piętnaście złotych. <coughs> Przepraszam. <coughs> Słuchajcie, przepraszam jeszcze raz. Drugim komiksem, jaki zakupiłem, i ten komiks już mnie naprawdę bardzo ciekawi, to jest komiks Thor. Thor, słuchajcie, Straczyński. Ja powiem szczerze, zastanawiałem się, czy ten komiks kupić, powiem wam szczerze, ale poczytałem trochę w internecie, poczytałem trochę różnych opinii, no i podobno to jest bomba, ten komiks. Jest bomba, jest bardzo fajny, ma fabułę, bardzo fajny jest podobno i ciekawy, no i podobno tutaj jest bardzo ładna kreska, jest na czym oko zawiesić. Zaraz się przekonamy, bo ja zaraz wam go otworzę. I komiks jest naprawdę potężny, spójrzcie, komiks ma chyba pięćset cztery strony, o ile się nie mylę. Cena tego komiksu jest też zawrotna, bo cena okładkowa, spójrzcie, sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. No ja za, za niego dałem sto trzydzieści dziewięć złotych z gildii. Podejrzewam, że jeszcze mi poszpera, może gdzieś mi trochę go taniej yy, znalazł. No ale chciałem już go mieć, już mi się, powiem szczerze, nie chciało szukać te dziesięć złotych w, w tą czy w tamtą, już mówię, dobra. Dobrze, słuchajcie, yy, otwierajmy sobie i zaraz zobaczymy, jak to się prezentuje. Naprawdę jest to czy poczytać. Świeżuteńki, premiera, świeżutko. A, jeszcze dobrze nie otworzyłem, a już czuję, powiem wam. To jest to, uwielbiam ten zapach, już to powtarzam nieraz i ja to jeszcze nieraz będę powtarzał. Fajnie, taka matowa jest tutaj, no fajnie to wygląda, nasz główny bohater, Thor. Dobra, słuchajcie, otwieramy, ja wam troszeczkę pokażę, co nieco, jak to wygląda. Oczywiście nie będę wszystkiego tak kartkował. Zrobię to jak przeczytam, wtedy będziemy sobie go omawiać. No i tutaj będzie mnóstwo zeszytów. No i już widzę, że tu właśnie są bardzo ładne ilustracje. Młot uderza, część, część pierwsza. Wow, czy to nie jest czasem Iron Man? Tony Stark? No to wygląda, kurde, fajnie. Przelecę trochę dalej. No ładne ilustracje, nie powiem. To są zeszyty z Fantastycznej Czwórki, ciekawe. Ciekawe. No będzie co poczytać, powiem wam. Na pewno.
Ale pachnie, ale pachnie, powiem wam, ojej, jak idzie. Szkoda, że tego kamera nie oddaje zapachu. Ale to naprawdę wygląda, kurde, fajnie, powiem wam, lubię taką kreskę. Jest co poczytać. Skończyłem ostatnio trzeci zeszyt Hill House Comics na moim kanale. Jeśli nie oglądaliście, możecie sobie zobaczyć ten toń. No i teraz miałem czytać czwartą część tej serii, ale chyba sobie zostawię i za zabiorę się za tego Thora, wiecie? No tutaj to, to wygląda epicko. Patrzcie, ja wam idę po, nie wiem, po jakieś dwadzieścia stron. A jaki, ja jeszcze ile zostało nam do końca, spójrzcie. Ciekawy jestem, czy on jest tak, tak dobry, jak słyszałem. Okaże się. Tutaj trochę polecę już dalej. Przejdźmy sobie, wiecie, do dodatków może. Tu już nie będę końcówkę pokazywał, żeby nie spoilerować. No ale okładki, okładki mogę wam od razu pokazać. Chociaż i tak będę to robił jeszcze raz, jak przeczytam. I trzymam tak w prawej dłoni tutaj. I widzę, że jest tego całkiem sporo. Wow, świetnie to wygląda. Wow, wow. Wow, na dwie strony. Pięknie. <laughs> Thor chyba, z, nie wiem, z komórką albo z iPodem. No i trochę szkiców mamy na końcu też. No i tutaj mamy oczywiście polecane. Poznaj nowe przygody Thora. Czy ja będę je kupywał? Wiecie co, nie wiem, powiem wam szczerze. Zobaczymy. Na razie chcę się skupić na tym. Zobaczymy, co będzie dalej. Troszeczkę mamy tutaj tych dodatków na końcu, fajnie. No i jeszcze mamy najnowsze przygody Gromowładnego. No to nam się ten chyba Wojna Światach nam się dopiero ukaże. I ten Thor chyba też. Nie wiem, czy te preludium do Wojny Światów, chyba jeszcze tego preludium nie ma i tego też chyba nie ma. Ale mogę się mylić, jeśli tak to sorry. Dobrze, słuchajcie, to by było na tyle. Także to są takie dwa moje komiksy zakupione na początku tego miesiąca. Jeszcze na pewno coś kupię. Miesiąc się dopiero zaczyna. Jajko i Smurfy, no i Thor. No ale mnie głównie interesuje właśnie ten Thor. Jeszcze raz spójrzcie, jak on jest gruby. Kurde, jest kawał komiksu. No i grzbiet fajnie się prezentuje grzbiet. Musicie napisać mi w komentarzach, czy też zamierzacie kupić ten komiks.
Czy też słyszeliście, że to jest bardzo dobra opowieść? Bo to mnie też ciekawi od Was. Dobrze, słuchajcie, będę kończył. Także to by było na tyle w tym materiału. Możecie oczywiście polubić, udostępnić, napisać jakiś komentarz, będzie mi bardzo miło. No i oczywiście subskrybować. No i czekajcie na kolejne moje materiały, jakie będę wrzucał. Cześć i do zobaczenia już niedługo.